Witam, ja jestem chcesztomasz, a w tym filmie chciałbym Wam przedstawić unboxing najnowszego smartfona od polskiego producenta, jakim jest GoClever Quantum czterysta pięćdziesiąt L T E. Smartfon z dołączonymi akcesoriami, kartą microSD osiem giga i podkładką antypoślizgową został zakupiony przez Allegro w sklepie X kropka com w cenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych wraz z wysyłką. Spójrzmy więc, jak producent zapakował swój produkt. Opakowanie jest dobrze wykonane i nie zapowiada budżetowego modelu. Dowiemy się z niego, jak wygląda nasz smartfon i zapoznamy się z podstawową specyfikacją. Zobaczmy więc, co znajdziemy w tym ładnym pudełeczku. Na początku przywita nasz smartfon ubrany w folię i spoczywający w wytłoczce. Odłóżmy go jednak na bok i zobaczmy, co więcej znajdziemy w tym opakowaniu. Ważną rzeczą w każdym pudełku jest instrukcja, która pozwoli ujarzmić nam naszego smartfona i to w wielu językach. Ale co byśmy zrobili bez akumulatorka zasilającego? I to o pojemności tysiąc osiemset miliamperogodzin wykonanego w technologii litowo-jonowej. Kolejnym elementem opakowania jest uniwersalny kabelek micro U S B, który posłuży nam do wymiany danych z komputerem i ładowania smartfona. Do kompletu znajdziemy również uniwersalną ładowarkę sto dwieście czterdzieści woltów z wyjściem U S B o niewielkim rozmiarze i standardowej specyfikacji wyjściowej pięć woltów jeden amper. Ostatnią rzeczą, jaką znajdziemy w pudełeczku, jest to standardowy douszny zestaw słuchawkowy z mikrofonem i jednym przyciskiem. Wszystkie wymienione akcesoria wyglądają jak od innego modelu, gdyż są w kolorze białym, a smartfon w kolorze czarnym.
Spójrzmy więc, jak prezentuje się sam smartfon. Jest tutaj zastosowany cztery i pół calowy ekran w technologii I P S o rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery piksele. Nad tym ekranem znajdziemy czujnik oświetlenia i czujnik zbliżeniowy. Obok znajduje się zero przecinek trzy megapikselowa kamerka i głośnik. Pod ekranem znajdziemy trzy nawigacyjne standardowe przyciski Androida, dodatkowy głośnik i na tej krawędzi jest mikrofon. Na tej ściance nie znajdziemy żadnych złączy czy przycisków, tak samo jest tutaj. Dopiero na tej ściance znajdziemy standardowe przyciski do podgłaśniania, ściszania i włączania, włączania smartfona. Na samej górze mamy złącze uniwersalne ładowania i do wymiany danych, micro U S B i obok jest złącze do podłączenia słuchawek mini jack. Na tylnej ściance znajduje się pięciomegapikselowy aparat i lampa doświetlająca. Zobaczmy, co znajduje się pod tylną klapką. Aby ją zdjąć, należy umieścić paznokieć w tym wcięciu i schodzi ona nam bez żadnego problemu.
Wykonana jest dość miękkiego plastiku, ale już inni producenci przyzwyczaili nas do tego, więc tutaj nie możemy spodziewać się nic innego. Zobaczmy, jakie złącza kryją się pod klapką. Tutaj oczywiście jest miejsce do zamontowania baterii. Jest to oczywiście wersja dual SIM, więc mamy sloty na karty SIM jeden, kartę SIM dwa. Są one w standardzie micro SIM. Obok znajduje się miejsce do zamontowania karty pamięci. Poza tymi złączami znajduje się jeszcze miejsce do zamontowania zewnętrznej anteny. Więcej tutaj żadnych złączy nie znajdziemy. Przejdźmy więc do pierwszego uruchomienia i konfiguracji tego smartfona.
W tle zobaczycie pierwsze uruchomienia i istotne dane, a ja postaram się podsumować ten model. Smartfon posiada dość mocną specyfikację jak na swoją cenę. Jego sercem jest sześćdziesięcioczterobitowy Snapdragon czterysta dziesięć o czterech rdzeniach taktowanych jeden przecinek dwa gigaherca, grafika Adreno trzysta sześć, jeden gigabajt pamięci operacyjnej. Do dyspozycji mamy też osiem giga pamięci flash, z której zostaje dla użytkownika pięćset siedemdziesiąt dwa gigabajta. Dodatkowo mamy możliwość rozszerzenia pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów za pomocą karty microSD. Smartfon pracuje płynnie pod kontrolą trzydziestodwubitowego Androida KitKat w najnowszej odsłonie, a całość osiąga wynik dwadzieścia jeden tysięcy dwieście dziewiętnaście punktów w AnTuTu Benchmark. Wyświetlacz o przekątnej cztery i pół cala i rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery piksele jest wykonany w technologii I P S. Jego czytelność i kąty widzenia stoją na przyzwoitym poziomie, lecz kolory są dość blade. Największym plusem tego modelu jest opcja Dual SIM i szybka transmisja danych L T E. Są tutaj zastosowane dwa moduły pracujące równocześnie, jednak aby skorzystać z L T E musimy umieścić kartę w slocie SIM jeden, gdyż SIM dwa obsługuje wyłącznie dwa G. Jakość zdjęć i filmów pozostawia wiele do życzenia, ale nie oczekujmy cudów w takiej cenie. Ich jakość możecie ocenić sami, gdyż testowy film znajdziecie na moim kanale, a zdjęcia w Google Plus i Facebooku. Wi-Fi, G P S i Bluetooth działają poprawnie, a całość jest przyzwoicie wykonana z dobrego jakościowo plastiku. Dla kogo więc jest ten model? Jeśli posiadasz budżet do pięciuset złotych i potrzebujesz tani dual SIM z szybką transmisją danych L T E, pewnie będziesz zadowolony z tego modelu. Sprawdzi się on również w rękach mniej wymagających użytkowników, dla których cena jest ważniejsza niż logo na urządzeniu. Dzięki.